Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Kochani, dzisiaj zrobimy w kuchni coś trochę inaczej. Znamy żeberka w piwie, znamy golonkę w piwie po bawarsku, a dzisiaj zrobimy kurczaka na piwie, na butelce w piwie, z piwem. Będziemy potrzebować kurczaka takiego fajnego. Będziemy potrzebować oczywiście piwo. Pamiętaj, żeby pozbyć się naklejki i podgrzać butelkę, żeby zimnej butelki nie wkładać do piekarnika, takiej z lodówki. Włóż do ciepłej wody, niech to trochę poleży w tej ciepłej wodzie, butelka się podgrzeje, naklejki zejdą, klej zejdzie i wtedy będzie ok. No i będziemy potrzebować przyprawy. Zostańcie z nami po cały przepis. Mam nadzieję, że Was zainteresowałem tym pomysłem. Od czego zaczynamy? Ja zacząłem od tego, że zdjąłem naklejki z piwa i je podgrzałem. Aż żal podgrzewać piwa, no ale trzeba. Podłączyłem piekarnik, będziemy potrzebować 200-210 stopni. Tak musi być nagrzany piekarnik. Trzeba umyć kurczaka. Dobrze, dokładnie go w środku, na zewnątrz pozbawić tych wszystkich piórek, nie piórek. To wszystko jest niepotrzebne. Jeszcze teraz musimy się pozbyć tutaj kufra. Odetniemy. To jest niepotrzebne, będzie nam tylko przeszkadzało. Dlaczego? Dlatego, że musimy go ładnie, dokładnie ustawić na tej butelce, tak żeby nam się nie przewrócił ten kurczak. O! To jest tak. Teraz potrzebujemy pieprz z solą, potrzebujemy majeranek, kary, tymianek, paprykę słodką i oliwę z oliwek. Zróbmy marynatę. Dajmy dwie łyżki papryki słodkiej, łyżkę tymianku, nie więcej, bo tymianek jest bardzo intensywny, może nam zdominować cały smak. Dajmy łyżkę kary, też nie więcej, żeby to nie było samo kary. Majeranek, majeranku dajmy dwie łyżeczki. I pieprz z solą również dwie łyżeczki. Teraz wszystko ładnie wymieszajmy, żeby te przyprawy nam się ładnie roztarły, smaki wymieszały i dodajmy oliwę z oliwek.
Tak, jakieś 20 ml. I znowu wszystko dokładnie wymieszajmy. I teraz wetrzyjmy w te przyprawy w tego kurczaka. Tak dokładnie musimy wszystko wetrzeć. Ja to zrobię rękoma. Jak ty nie lubisz, no to możesz to zrobić, nie wiem, pędzlem albo rękawiczki załóż. Dookoła, dokładnie. Dlaczego dookoła? Dlatego dookoła, bo będzie kurczak na butelce stał z piwem, więc te przyprawy wszędzie muszą ładnie dotrzeć, żeby był idealny kurczak. Pamiętaj, że przyprawy do środka też muszą dotrzeć. I normalnie rękę wkładamy i wcieramy. I tak przygotowanego kurczaka zostawmy na jakieś 20 do pół godziny minut w lodówce. Kurczak nam się marynuje, kochani, a wy w tym czasie nie zapomnijcie o subskrypcji. Pamiętajcie, jeśli podobają Wam się nasze filmy, są dla Was wartościowe, zasubskrybuj ten kanał, daj lajka, daj dzwoneczek. Nie pominiesz żadnego następnego pomysłu, a pomysły są naprawdę ciekawe. Kurczak w piwie. <laughs> Dobrze, minęło już pół godziny. Teraz nadszedł ten moment, żeby otworzyć piwo i niestety, niestety nie można go wypić. Będziemy teraz nakładać tego kurczaka. Musimy to tak zrobić, żeby on porządnie usiadł, żeby się nie przewrócił. Szyjka piwa musi tu u góry wyjść. To musi być tak zrobione, żeby to piwo nam ładnie leciało, bo w trakcie podgrzania po prostu to piwo będzie uciekać i będzie nam ładnie kurczaka podlewać. Musi być z zewnątrz chrupki, a w środku ładny, soczysty. Pamiętaj, żeby uważać przy wkładaniu, bo jest dosyć wysokie. Zrób sobie miejsce w piekarniku i musisz tak wkładać blachę właśnie, żeby nie przewrócić tego kurczaka.
I ten kurczak ma około 1,30 kg, czyli na kilogram kurczaka godzina czasu. Czyli tego będziemy trzymać półtorej godziny w piekarniku. Po 20 minutach do butelki z piwem wsyp trochę soli. Niedużo. Po prostu to piwo zacznie wypływać i teraz już cały czas będzie to piwo wypływać z butelki w trakcie gotowania. Co jakiś czas, jakieś 15 minut troszkę podlejmy tego kurczaczka tłuszczykiem, z piwkiem.
Tłuszczykiem z piwkiem.
A skórka będzie jeszcze bardziej chrupiąca i aromatyczna. Nasz kurczaczek jest gotowy. Zobaczcie, tu aż skrzydełko już odpada, świetnie się upiekł.
<laughs> Po skórce widać, że chrupiące.
Tak, po skórce widać i jest naprawdę, może musicie mi wierzyć, że jest chrupiąca. Kurczaczka możemy podać z patatami, możemy podać z frytkami, możemy podać z ryżem. Co tylko chcecie. Jest przepyszny obiad, bardzo taki atrakcyjny obiad. Ja ze swojej strony ślinka mi leci, więc zabieram się za jedzenie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek i cześć!